Witam wszystkich w kolejnym filmie z Castle Story z naszych ukochanych Marcinków. Jest to odcinek ósmy, jak pamiętam. I w wcześniejszym odcinku dużo się działo. Już pierwsze złoże żelaza wykopaliśmy. Drugie jeszcze jest sporo dość żelaza. I trzecie też już jest kopane bardzo mocno. Nasz kryształ przejęcia za niedługo będzie dostarczony, bo jest już tutaj przygotowany. Nasi budowniczy znów otrzymują priorytet wyższości na budowę muru. Mur już jest dość duży, wysoki. Już leci trzeci poziom wysokości, coś w tym stylu. Mamy tutaj taką wysepkę do zagospodarowania i jednego Marcinka, który się zablokował. Jeden Marcinek, który wyszedł. Teraz będziemy dbali o porządek i bezpieczeństwo naszych górników i budowlańców. I będziemy starali się też ufortyfikować ten kryształ. Myślę, że jakieś zabezpieczenia by się przydały. Może nie w tym, ale jeszcze nawet w kolejnym odcinku. Produkcja żelaza osiągnęła naprawdę bardzo wysoki poziom. Już mamy ponad 38 sztabek żelaza. 38 sztabek żelaza i jeszcze zapasy w postaci... No po prostu mam jeszcze zapasy tego żelaza i jeszcze jest kopane. Naprawdę robi wrażenie. Moim zdaniem jest to po prostu dobre osiągnięcie. Most został tutaj wysadzony, jak widać. Są po nim tutaj takie szczątki. Ale tak to wszystko jest w porządku, jesteśmy bezpieczni.
Przydałoby się też w dzisiejszym odcinku zadbać o jakieś zapasy kamienia, bo mamy go dość mało. 11. Można powiedzieć, że to jest nasz minimum. To jest nie więcej niż 4 magazyny. Jest to dość mało. Ustawiłem też pierwszych strażników w poprzednim odcinku, którzy będą tutaj w stanie nas bronić. Co do wieżyczki, która miała powstać gdzieś tutaj, myślę, że powstanie ona w tym miejscu. Coś w tym stylu. I ona będzie po prostu przetrzymywała pewnie katapultę. I tutaj też pewnie powstanie katapulta. Katapulta to jest takie coś, co jest w stanie po prostu miotać beczkami, które użyliśmy w ostatnim odcinku. Beczkami z materiałem wybuchającym po prostu. Ale na razie musimy się zająć budową. Dość dobrze nam to idzie. Zostało jeszcze tylko 241 fragmentów, ale to jeszcze nie jest cały mur. Ale i tak bardzo dobrze nam idzie. Przypomniało mi się, że w dzisiejszym odcinku mamy 15 delm na 15, więc w dzisiejszym odcinku powinniśmy dołożyć jedną delmę z menu debug. Jest to jakby takie kody, które mogą po prostu do oszukiwania. My będziemy to jakby oszukiwać, tylko że w taki sposób, że będziemy sobie dodawać jedną delmę. Furtika, witamy. Aż do 25, ponieważ wydaje mi się, że 15 delm to strasznie mało. Szczególnie gdy chcę sobie tutaj wybudować ładny zameczek, chcę sobie tutaj wybudować twierdzę jakąś, mur, obronę. No takie jakby społeczeństwo budujemy delmy, a jak wiemy, no 15 Marcinków nie wystarczy. Dlatego mi się wydaje, że Bo ja tutaj nie dodaję żadnych rycerzy, łuczników, kuszników, alchemików, magów. Tylko jak widzicie, wszystko tutaj produkujemy sami. Nasze Marcinki, więc sądzę, że po prostu dodawanie dodatkowych pracowników co jeden odcinek, czyli co 25 minut, dla naszych Marcinków jest dość pomocne. Pomoże na przykład taki Marcinek w pracy, pomoże na przykład w budowie, pomoże w kopaniu. No po prostu 15 to jest bardzo mało, szczególnie gdy jakieś 1/3 naszych Marcinków idzie na same wojsko. Tutaj 5 Marcinków było w samym wojsku, nie? Czyli zostało nam tylko 10 pracowników, teraz już 11, więc... A już się dogadaliśmy wcześniej, bo już wcześniej zapowiadałem, że tak będę robił. Do 25 odcinka. Znaczy nie do 25, Boże. Do 25 Marcinków. Aktualnie mamy ich 16. Dlatego tak właśnie będziemy robić, dodawać na początku odcinka jednego Marcinka. Myślę, że nasze lampy dość sporo tutaj pomagają. Myślę, że widoczność na pewno jest poprawiona. Myślę, że teraz dużo więcej widać. Tutaj było porównanie bez lamp, z lampami, bez i jeszcze raz z lampami. O, kolejny atak. Dość mocno boczny. Ale myślę, że nie sprawi problemu.
Spory atak. Nasze delmy są ranne. Musimy się pośpieszyć, musimy szybko przygotować się na atak. Nasze delmy tutaj mocno obrywają. Musimy się wycofać. Na szczęście nasi żołnierze już gotowi, wszyscy ruszają do boju dzielnie. 6 rycerzy przygotowanych już. Tutaj wyszli na górę. Nasi przyjaciele walczą dzielnie. Obrywają od gigantów, no obrywają, no ale walczą zaciekle dalej. Medyk. Myślę, że z pewnością medyk się nam tutaj przyda. Walki z tym olbrzymem. Walka już nie jest taka ciężka jak wcześniej, kiedy mamy taką przewagę kuszników, którzy biją dużo więcej niż tacy zwykli łucznicy, ale łucznicy też się przydadzą oczywiście do wsparcia. I to był świetny atak, ale musimy wyznaczyć dodatkową osobę do obrony. No, wszystko jest w porządku, no ale musimy sobie z takimi atakami radzić z mniejszą ilością delm, marcinków użytych, ponieważ po prostu jest to czasochłonne, delmobiorne, nie wiem, czy jest takie słowo. Po prostu nie możemy zużywać wszystkich naszych marcinków na obronę, bo wtedy cała nasza produkcja, praca staje w miejscu. Więc tak jakbyśmy po prostu zatrzymali pracę, bo musimy się obronić, bo nie jesteśmy w stanie bez. A to mocno hamuje cały proces produkcji, zdobywania. Musiałem tutaj wyhamować na razie produkcję, bo nasze marcinki lubią sobie po prostu podchodzić w środku bitwy i po prostu zbierać te surowce. Ale już zmieniam ten poziom, żeby znów zbierali. Właśnie o tym mówiłem, że chciałem jak najszybciej pozbierać te surowce, minerały i stal, żelazo, ponieważ po prostu jest to no, na rękę, im szybciej to zrobimy. Ale utrzymaliśmy nasze kryształy, nie zajęli ich i obrona też nam bardzo dobrze wyszła. O, nie mogę się doczekać. Pierwszy strażnik będzie postawiony. I stoi. Nie wiem, jaki on ma zasięg.
Ale pewnie to jest coś podobnego w stylu łucznika. Albo może trochę mniejsze. Nie wiem, ale ja przy kolejnym ataku na nasz masywny mur myślę, że strasznie się przyda. Będziemy po prostu używali wtedy więcej rycerzy. Rycerze będą stali, walczyli i ten kryształ będzie ich wspierał. Czyli po prostu będziemy mogli się pozbyć jednego łucznika, żeby też był rycerzem, nie? No jakieś plusy i minusy są. Mi się że wydaje, że jeśli będziemy mieć tak ultra dużo tych wszystkich... To co to się stało? Jakieś Marcinki się zablokowały, jestem tego pewien, bo nie są w stanie wziąć pewnie tych rzeczy. Dlatego ciągle się dzieją takie... Ha, ty nie możesz wziąć. No to nie wiesz. Myślę, że jak już jest pierwszy strażnik, to jest taki po prostu przełom. Przełom w postaci obrony, że po prostu obrona Marcinków odchodzi na bok. Zaczynają się kryształy, które z pewnością będą nam pomagały. No wyobraźcie sobie, że tutaj na przykład z tego jednego kryształa dostawimy tutaj jeszcze kolejne. I tej też kolejne, tej też kolejne. Więc myślę, że to po prostu będzie ogromna moc. Zastanawiam się, czy byśmy tutaj jeszcze po prostu nie dołożyli takiej budowli tutaj, że ona była taka niska, tak na przykład na dwa bloki, żeby koruptrony do niej nie sięgały. Ona by strzelała, potem była o jeden poziom wyższa, tam kolejne takie właśnie wieżyczki. I tak coraz wyżej, coraz wyżej. Po to, żeby po prostu, no, taką jakby falę zrobić. Takie miejsce, gdzie moglibyśmy po prostu ustawić pełno właśnie tych strażników, którzy by nas bronili. Nie wiem, może coś takiego kiedyś wyjdzie w planie. Ale na razie zostaniemy przy klasycznym murze i naszych łucznikach. No i oczywiście kusznikach. Ciekawe, co ma w torebce ten mag. A, ten mag ma sobie taki jakby... Nie przyglądałem się wcześniej, taki ma mały kryształ. Czyli on pewnie bije podobną ilość, co ten kryształ. Moim zdaniem jest to bardzo fajne, bo on bije naprawdę sporo obrażenia. Tam mniej więcej on chyba potrzebuje z 6 albo 5 strzałów, żeby takiego średniego... O, lecą kolejne kryształy. Kolejni strażnicy lecą.
Czuję się bardzo zadowolony, że już takie kryształy powstały. Szkoda tylko, że już po naszym ataku. Bo jeśli byłoby to przed, to moglibyśmy nawet zobaczyć, jak działają w akcji. Myślę, że zrobimy kolejną partię czterech. I dostawimy i postawimy je. Albo zaplanujemy. Żeby po prostu sobie stały w takich miejscach, które by nam po prostu pomogły. Po prostu, żeby tutaj stały, po prostu, żeby były zaplanowane już. Kolejne trzy i tutaj kolejny czwarty. Myślę, że byłby w porządku. Myślę, że to naprawdę może działać i przetestujemy to. O, chyba to jest tak. W tym momencie zajmujemy kryształ nasz. No jeszcze nie nasz. Ale zaraz nam się to wszystko rozjaśni. Dokładnie tak, nie ma już żadnej mgły. Wszystko to już widzimy. Ten kryształ jest nasz, jest niebieski. Więc zaczniemy też jakieś projekty w stylu obrony. I właśnie zauważyłem, że nam brakuje budulca, brakuje nam kamienia. Ja wiem, czemu tak się stało. Stało się tak dlatego, że oni wciąż kopią żelazo. A jak wciąż kopią żelazo i brakuje nam siarki, to też po drugie. Więc w sumie tylko wczorajszy, no tak, chyba wczorajszy, poprzedni tak czy siak odcinek był takim chwilowym zwycięstwem, bo w sumie teraz okazało się, że nam brakuje siarki, brakuje nam kamienia, czyli w sumie cała budowa stoi. No i mamy żelazo, którego nie możemy przetopić, ale mamy też zapasy, mamy też dobrą armię, obronę, więc są plusy i minusy. Musimy się pozbierać na nowo. I sądzę, że zaczniemy od zgarnięcia Kevina. Zablokujemy go i będziemy robić takie kontrolowane wyniszczenia terenu. Zaraz wam pokażę, na czym to będzie polegało. Weźmiemy tylko jeszcze zakładkę sprzątanie. No gdzieś tu, o, tutaj. Także jeśli coś tutaj się wysypie, no to to jest sprzątane, tak? No to ten filar z tunelu podtrzymuje masywną część no góry, bo no po prostu widzicie, nie? Masywną część góry. I jeśli jeszcze nie, ale już mało brakowało. I teraz, jeśli podkopiemy fundament, no właśnie, to się sypnie. Sypło się dość tego sporo.
Kevin ruszy do sprzątania. I z tych właśnie kuleczek robią się kamienie, więc po prostu będziemy je sprzątali, będziemy je zgarniali. W taki sposób będziemy powoli właśnie wyniszczali tą górę. I dzięki temu produkowali więcej kamienia. Mamy kolejny atak. Skorupiaki znów atakują. Magik chyba nie ma za dobrego. Mocny atak, ale nie za dobry cel. Magik tak myślę, że głównie jest stworzony po to, żeby leczyć. Nie wygląda, żeby się zapowiadało inaczej. No po prostu ten magik się tak zachowuje. Nie bije za dobrych obrażeń. Nie ma za dobrego zasięgu. Dlatego wydaje mi się, że on jest właśnie głównie po to, żeby leczyć. I są właśnie nasze 4 kryształy obronne. Tak zwani strażnicy. A wracając do niszczenia terenu. Kevin. Robimy to samo, tylko że teraz tutaj. No aha, no spoko. Lewituję sobie, no tak. Normalne. Po prostu wyniszczymy kolejne słupy w taki sposób, żeby osiągnąć coraz więcej naszego kamienia. No i świetnie. W taki sposób po prostu za niedługo zburzymy tą górę. Taki też jest mój plan. Dzięki temu zyskamy naprawdę sporo surowców. I co wy robicie z tym kamieniem tam? Powoli, ale tak naprawdę powoli zaczyna nam brakować miejsca. Ale myślę, że jest w porządku na razie. No i budowa znów ruszyła. Może nie pełną parą, bo już nie 8 osób pracuje. No ale około połowy nadal się zajmuje budową muru. Na szczęście mur jest na tyle wysoki, że już nie potrzebujemy go tak bardzo budować, tak szybko. Nie to co w pierwszych chyba 4 odcinkach, jak pamiętam. Wtedy mur był najbardziej dziurawy i najbardziej potrzebny. Ale teraz nawet jeśli stajemy na przodzie, to i tak przydało się ten mur wybudować, no bo wiecie, w razie takiego wycofania, które miało miejsce niedawno, taki mur jest jednak strategiczną pozycją. Tylko musimy się też zastanowić nad blokadą tej strefy. Najbardziej byłbym zainteresowany postawieniem tutaj magazynów. I potem wykarczowanie tego lasu.
Bo dostawieniem kolejnych magazynów tutaj. Po prostu robienie tutaj takiego ogromnego wykopaliska, skąd byśmy zgarnęli po prostu spore ilości kamienia. I zablokowalibyśmy też przejście do tego kryształu. Po prostu postawilibyśmy tu jakiś, nie wiem, most do przejścia, jakąś bramę malutką i byłoby git. A tutaj byśmy pewnie postawili, też pewnie byśmy wykarczowali. Postawilibyśmy tutaj taką wieżę obszerną i w razie czego byśmy strzelali katapultami w tą stronę tutaj, po to, żeby jak najbardziej podziurawić to miejsce, żeby mieli jak największe problemy z przedostaniem się tutaj. To są takie plany mocno wybiegające w przyszłość, ale jeśli ukończymy ten mur, no to nasze demy nie będą miały nic innego do roboty niż właśnie takie pomysły. I myślę, że magazyn powstanie jeszcze w kolejnym odcinku. Gdzieś tutaj dookoła tego kryształu. I sądzę, że wykopaliska też szybko się rozpoczną po to, żeby jak najszybciej transportować ten kamień stąd, a potem stąd ten kamień brać do budowy jeszcze muru, który przypominam, że tutaj jest jeszcze na dwa. Ten stan się utrzymuje już chyba od 4 odcinków, co nie jest zbyt dobrą wiadomością. Ale dobrą wiadomością jest to, że mam już strażników. No i dobrą wiadomością jest to, że przejęliśmy kryształ, no i się bronimy w tej pozycji aktualnie, nie używając muru. Chociaż myślę, że jeszcze nie dzisiaj, ale też za niedługo rozpoczniemy kolejną ekspansję. Głównie atakując środek, bo ataki też są dość częste z tamtej pozycji. A środek jest często... A nie, magik sporo bije. Po prostu musi być blisko. No to git. A łucznicy są silno biją, po prostu są na daleko. A no to git. Ważne, że armia działa. Gdzie jest nasz Kevin? A, Kevin się ruszył do innych zadań. No spoko. Weźmiemy jeszcze ciebie. I... Czy wy też widzieliście? No właśnie. No... Nie, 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 nie. Wycofujemy się, wycofujemy się. Będzie pierwszy test naszych strzelających jednostek.
Staniemy tutaj i zobaczymy, jak grzeją. Fu, ale salwa poszła. O, co jest? Ale oni szybko strzelają. Aha, tylko one się chyba rozładowywują. No, one tylko na początku mają taką salwę. Ale ładnie ładują. W połączeniu z takimi rycerzami, to one są po prostu świetne. Rycerze staną tutaj po prostu, a nasi kusznicy na daleko będą wspomagali. A gdy podejdzie, no to nasze te ruszą. I dobra, już wiem, gdzie idzie. No, chyba długo sobie nie utrzymamy tego kryształu. Bo po prostu te zabezpieczenia się przyda robić jak najszybciej. I co wy, panowie, robicie? Miałbym pytanie, czemu tędy przechodzą, ale się skapłem, że tutaj też jest chyba wyjście gdzieś. A nie. Uważaj. Rozwalili nam kryształ przejęciem. No szkoda, bo on jest trochę drogi. Ale musimy się zająć atakiem na tego giganta, bo on jest największym problemem. Najważniejsze, żeby nasza armia dotarła. I nasz medyk, który jest niezbędny w takiej walce, bo gigant bije duże obrażenia jednej delnie. To leży tutaj. Bo wy jakbyście strzelali, byłoby fajnie. Ej, wszyscy są leczeni. Kusznik? Kusznik? Okej. Kusznik! Nie! Biedny kusznik. No trudno. Najważniejsze, że... No dobra. No nie wycofaj się. Coach. Coach bo już w poprzednim odcinku kiedyś się rozsypał. Nie wspominam tego odcinka za dobrze, bo to był chyba ten odcinek, kiedy gigant się do nas przebił. Ale nie jestem dokładnie w stanie pamiętać. Stworzymy kolejny kryształ leczący. Nad nim bym się zastanowił jeszcze, ale nie wiem, gdzie go postawić. Ale kryształy przejęcia, tak w zapasie 4, mogą się przydać. Aha, już wiem, o co idzie cała siarka. Na strażników.
No. No ale siarka jest dość popularna tutaj. Znaczy widziałem jej sporo, że tutaj jest. Robimy tutaj kolejne wykopalisko siarki. I sądzę, że zakończymy nasz odcinek. Tylko jeszcze zrobimy dodatkowe wyposażenie łucznika. A więc ja się z wami żegnam. To był dzisiejszy odcinek. Sądzę, że był on dość dobry. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam, kuzyna.